W tej lekcji omówię inny sposób wymiarowania za pomocą wymiaru liniowego. Zobaczmy jeszcze tylko, czym charakteryzuje się w zasadzie ten wymiar wyrównany. Działa on w ten sposób, że w momencie, gdy wskażę pierwszą płaszczyznę, to później ta płaszczyzna trochę jakby determinuje mi położenie tego wymiaru. Widzimy, że cały czas jestem, cały czas wymiaruję względem tej płaszczyzny tutaj pierwszej ściany, tak? I zobaczmy też, że nie zawsze tutaj szukamy samych płaszczyzn, ale Revit też znajduje punkty. Tylko te punkty są czasami tak mikroskopijne, że w zasadzie ich nie widać. Zobaczmy, ja kliknę gdzieś w tym obszarze i coś tam Revit znajdzie, tak? Moglibyśmy oczywiście tutaj każdą ścianę z osobna sobie wymiarować, tak? Zachęcam Cię do wykonania takiego ćwiczenia. Pamiętajmy też, że ja za pomocą tabulatora mogę przeskakiwać pomiędzy różnymi częściami ściany. Domyślnie ustawione jest w tym momencie Wall Center Line i domyślnie, gdy mój kursor znajdzie się w obszarze ściany, to ta oś jest podświetlana. Natomiast gdybym zmienił sobie tabulatorem tutaj to dowiązanie, to również bez problemu mógłbym wskazać teraz na przykład lico tej ściany. Ok, także też o tym pamiętajcie. Gdybyśmy chcieli stworzyć teraz wymiar, który nam wymiaruje względem jednej prostej linii, to właśnie wybralibyśmy tę drugą opcję. Tutaj też bardziej bazujemy na punktach, w zasadzie tylko na punktach niż na, na płaszczyznach i też postarajcie się takie punkty charakterystyczne gdzieś tutaj odszukać. Tak, w zależności z której strony mój kursor będzie się znajdował, Revit podpowiada mi utworzenie wymiaru w tym kierunku bądź do góry, ale zawsze są to wymiary prostopadłe, więc na początku skupmy się tylko na wskazaniu tych punktów. I teraz przenoszę kursorem do góry, klikam lewym przyciskiem myszy. Wymiar ten też jest przydatny w przypadkach, w których nie możemy sobie poradzić z wymiarem takim zwykłym, czyli najczęściej stosowanym wyrównanym. I takim przypadkiem może być na przykład tutaj taki dach czterospadowy. Chciałbym zwymiarować sobie tutaj górę. Zobaczmy, czy wymiar wyrównany zadziała. No niestety on tutaj nam za bardzo nie pomoże, więc od razu próbuję zrobić to samo za pomocą wymiaru liniowego i klikam, wstawiam wymiar.